No naturalnie ja.
Robert.
Ta odpowiedź też jest twierdząca. Ja.
Robert.
Również ja.
Pół na pół. <laughs>
Ela.
Ja zawsze jestem tą osobą.
Ela.
To był mój obowiązek. <laughs>
Ta rola przypadła mi.
Robert.
No chyba ja.
Na pewno ja. <laughs>
No tak, ja.
Robert, zdecydowanie jak kierowca rajdowy.
Ja.
Najczęściej wspólnie.
Chyba też ja.
Nie, myślę, że nie jesteśmy osobami kłótliwymi.
Gdybym miał wszystkie pieniądze tego świata, pojechałbym dookoła tego świata.
Na podróże?
No do ciepłych krajów, zdecydowanie do ciepłych krajów teleportowałbym się.
Do instytutu pacjenci czekają. <laughs>